Siema, tu Rychu, gramy dalej Road to Commander Black Ops. Przystaję sobie z powrotem, ponieważ miałem kontrakt na, na zdobycie działka. Dawno nie używałem Famasa tak e, jako broń główną i chyba teraz będę z nim latał. O, już nie mogę się doczekać, aż odblokuję mojego kałacha. Malowanie twarzy. Nie będę na to wydawał punktów. E, coś tutaj... Tego haka raczej nie będę używać. Nie będę też już nie będę. Def... A, olać deathmatch, aż taka nagroda duża nie jest, żebym się skusił na to. Okej, tu w porządku. I jeszcze co do tego kałach, e, Famasa, przepraszam, wezmę Strelę na drugą broń. Może się przydać. Okej, widzę powtórkę z rozrywki. Od, e, jeszcze raz e, Radiation, dominacja. You're playing Domination on the map, Radiation, which is my favorite combination. Okej, wystarczy tego angielskiego. Tam był, był tekst jeszcze dalej, ale mi się nie chce mówić, ponieważ większość nie zrozumie aluzji, więc nie ma sensu. Famas, jak już mówiłem. Dobra, co do tej mapy, zawsze tutaj biegnę. O tutaj i często w tym korytarzu między tymi budynkami wychodzą. E, hitmarker. O kurde, fail, to był fail. Może nie wszechczasów, ale, ale jednak. Dobra, zobaczmy, czy ktoś tu jest. Tak też można. Eee... Leci tam jeszcze? Chyba nie wyleciał ten granat. Okej. Dobra, biegniemy. Żyje. Kurde. Jaki dolphin dive, jaki ninja, kurde. <laughs> Okej, lubię tego przy... chłopaka. Kurde. Nie mogę podnieść tego kałacha, nie mogę wyciągnąć streli, nie mogę. Podnoś go, no nareszcie. Okej, słabe strzały. Dobra, zejdę tutaj. O kurde. Dobra. Czasem trzeba się posunąć do, drastycz- do drastycznych rozwiązań. Nie chciałem umrzeć na tej serii ofiar, więc po prostu już...
A, helikopter. Dobrze, że tu nikogo nie ma dookoła. Wezmę oga. Wow. Jak on wpisuje swój nick, gdy się, gdy się loguje? O, ten kill idzie teraz, ten z takim G. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy z tego helikoptera ostro. Mam taką nadzieję. Eee... Zdychaj! A, spoko. Słaby helikopter, beznadziejny. No, tak jest, jak nie ma dobrego połączenia. Więc tu muszę strzelać jakoś obok przeciwnika, tylko nie wiem dokładnie ile obok, żeby go zabić. To jest spore już opóźnienie, jeśli chodzi o helikopter. Dobra, anuluję tego granata. Eee, bardziej są na A, ale ja chyba tutaj zajdę z tej strony. Dobra. Stary, nie, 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 nie wyleczy się. Strela ma taką jedną wadę, że się długo wyciąga. Dobra. Co cię dobije? Okej, dobra. Ktoś tu wchodzi? Okej, uciekać, uciekać. Dobra, tu jest chyba w miarę czysto. Licząc tamtego i tego. Ale w najbliższej okolicy jest... Jest dobrze. Dobra, chciałbym teraz nabić yy, psy. Dobra, zwaję to, zjebałem, przyznaję. Powinienem się patrzeć na Blackbirda i wiedzieć, że on stamtąd idzie. Nie będę teraz zwalać winy na co innego, bo to jest całkowicie moja wina. Moja bardzo wielka wina.
Okej. Okej, chyba już nie tracimy. Dobra. Hej! Jak się ninja zakampił w rogu? Nie widziałem go, poważnie. Okej, pięć kafli do przodu, to jest coś. Dobra, udało mi się trzech wybić tam. Dobra. Wszedł tam na górę, z tego co mi się wydaje. Eee, Okej, nie chcę tam iść. Nie chcę tam iść. Wolę stąd trochę postrzelać. A, niepotrzebnie znowu to. Często naciskam i dopiero później myślę o tym, dlaczego to naciskam. Dobra, jeszcze w sumie kilka killi i będzie ten Blackbird i wreszcie może mi się uda konkretniejszą serię ofiar zbudować, ale chyba muszę stąd pójść. O! I spadamy. Dobra. Ledwo uciekłem w tej sytuacji, ale muszę się pospieszyć, bo już niedługo się Eee, skończy ta gra, kurde. No dobra, już nie nabiję tej wyższej serii ofiar. dwadzieścia osiem na siedem, nie najgorzej. Wow. Wow, wow, wow. Dobra. No dobra, teraz po prostu będę biegł do nich, już nie będę starać się jakoś nie umierać, tylko jakoś e, no, skończyć jakoś tę grę konkretniej.
Dobra, pójdę tam do nich. Nie ma sensu przejmować B, ale oni tak przejmą. Dobra. Jak mówiłem, nie chcę tego przejmować. Ale ktoś z naszej drużyny musi to przejąć. I mamy wszystkie trzy w ten sposób. Dobra. Jakieś misje zrobiłem mi trzy tysiące, zdobyłem trzydzieści jeden na dziesięć, mam trzydziesty pierwszy level, dzięki za oglądanie yy, i pa.